<clears throat> Powstanie Wielkopolskie. Powstanie polskich mieszkańców prowincji poznańskiej przeciwko Niemieckiej Republice Weimarskiej. Toczący się na przełomie lat 1918-1919. Polacy domagali się powrotu ziem pozostających pod zaborem pruskim w obrębie prowincji poznańskiej do Polski, umacniającej już w tym czasie niepodległość. 27 grudnia 1918, 16 lutego 1919. Prowincja poznańska. Dążenie niepodległościowe Polaków w zaborze pruskim. Wynik? Zwycięstwo powstańców, przyłączenie większości prowincji poznańskiej do Rzeczpospolitej Polskiej. Dzień dobry, moi drodzy, witam Was dnia 27 grudnia 2025 roku. Dzisiaj przeżywamy kolejną rocznicę Powstania Wielkopolskiego. Ja sam mieszkam w Wielkopolsce, dlatego zachęcam Was do wywieszenia flagi dzisiaj. To święto narodowe, moi drodzy. Ten Narodowy Dzień Pamięci zapewne nie jest on dniem wolnym od pracy. A właśnie dzisiaj, dnia Świętego Jana Apostoła, kiedy to w kościele jest święcone wino.
Rozpoczęło się o godzinie 16:40 powstanie. Dlatego właśnie słyszeliśmy przed chwilą przez minutę syreny, które mają upamiętniać właśnie to wydarzenie. A teraz przejdźmy do tematu. Powstanie Wielkopolskie wybuchło 27 grudnia 1918 roku w Poznaniu, w czasie wizyty powracającego do Polski Ignacego Jana Paderewskiego, który w drodze do Warszawy przybył 26 grudnia do Poznania, owacyjnie witany. Tego samego dnia Paderewski wygłosił przemówienie do swoich rodaków, licznie zgromadzeni przed hotelem Bazar. Nazajutrz 27 grudnia swoją paradę wojskową na Świętym Marcinie urządzili Niemcy. Zrywano polskie i koalicyjne flagi. Napadano na polskie instytucje. Doszło do zamieszek, w wyniku których wywiązała się walka, podjęta następnie przez oddziały kierowane Polską Organizację Wojskową Zaboru Pruskiego. Powstańcy w krótkim czasie opanowali całą prowincję poznańską, z wyjątkiem jej północnych Bydgoszcz, Piła i południowo-zachodnich Leszno, Rawicz <clears throat> obrzeży. Powstanie zakończyło się 16 lutego 1919 roku rozejmem w Trewirze, który rozszerzał na front powstańczy zasady rozejmu w Compiègne z 11 listopada 1918 roku, kończącego I wojnę światową. Szacuje się, że w bitwie o Ławicę 1919 zdobyto największy łup wojenny w tysiącletniej historii polskiego oręża. Sprzęt lotniczy o wartości 1600 do 200 miliardów marek, w tym ponad 300 samolotów. Osobne artykuły: Powstanie Wielkopolskie, Powstanie Wielkopolskie, Powstanie Wielkopolskie, Powstanie Wielkopolskie.
W wyniku rozbiorów Polski zachodnie ziemie polskie znalazły się w rękach pruskich. W czasie wojen napoleońskich Wielkopolska weszła w skład Księstwa Warszawskiego. Jednak gdy Napoleon Bonaparte został pokonany, Kongres Wiedeński z 1815 roku przyznał Prusom Gdańsk, Departament Bydgoski i zachodnią część Departamentu Kaliskiego. W ten sposób władze pruskie stworzyły tzw. Prusy Zachodnie i Wielkie Księstwo Poznańskie. Od Królestwa Polskiego oddzielała Wielkie Księstwo rzeka Prosa. Początkowo Polacy mieli w granicach Wielkiego Księstwa Poznańskiego stosunkowo dużą autonomię. 15 maja 1815 roku pruski Fryderyk Wilhelm III ogłosił patent okupacyjny, w którym zagwarantował równouprawnienie języka polskiego i niemieckiego oraz dopuścił Polaków do urzędów państwowych. Okres tej w miarę dobrej sytuacji ludności polskiej nazywany był erą pojednania. Wkrótce jednak rozpoczęły się dążenia do centralizacji władzy państwowej oraz napływ ludności niemieckiej na ziemię Wielkopolski. Zainicjowano też germanizację ludności polskiej. Wielkie Księstwo Poznańskie traktowano tak jedną z prowincji, zapominając o gwarantowaniu jeszcze niedawno specjalnym statusie autonomicznym. Sytuację Polaków pogarszała jeszcze współpraca prowadzona przez państwa zaborcze. Represje ogarnęły tych mieszkańców Wielkopolski, którzy wzięli udział w powstaniu listopadowym w 1830 roku, a później także w wystąpieniu rewolucyjnym podczas Wiosny Ludów. Wielkie Księstwo Poznańskie przestało istnieć 5 grudnia 1848 roku, gdy w Konstytucji Prus zmieniono jego nazwę na Prowincja Poznańska, nie wspominając jednocześnie jego autonomii. Sytuacja pogorszyła się jeszcze po zjednoczeniu Niemiec, jak pisał Antoni Czubiński, cytuję: do 1870 roku Polacy wchodzili w skład jednego z wielu dynastycznych państw niemieckich. Z chwilą zjednoczenia weszli w skład jednolitego narodowego państwa niemieckiego. Stali się zwalczaną przez większość mniejszością narodową. Procesy germanizacyjne uległy dalszemu zaostrzeniu. Koniec cytatu. Bismarck zwalczał Kościół katolicki, polski ruch narodowy i ruch robotniczy. Jednocześnie silny rozwój przemysłowy kraju oznaczał dopływ ludności do wsi, do miast i ze wschodu na zachód. W większości zjawiska te dotyczyły ludności niemieckiej. Spotkało się to z kontrakcją rządu niemieckiego, uderzając głównie w Polaków. Jej przejawem były na przykład rugi pruskie czy powołanie komisji kolonizacyjnej kupującej ziemię w celu osadzania na niej osób narodowości niemieckiej.
Aby przeciwdziałać tej działalności, Polacy organizowali się w stowarzyszeniach nie tylko oświatowych, spółdzielczych, samopomocowych, gospodarczych, ale także i politycznych. W tych ostatnich odnaleźć można było przedstawicieli wielu nurtów, ale dominowała orientacja endecka i katolicka. Legalną działalność prowadziły także stowarzyszenia sportowe i skautingowe, takie jak poznańskie Sokół czy Skaut, które przeprowadziły tajne szkolenia wojskowe, a nawet czasem zalecały swoim członkom występowanie do armii pruskiej w celu zdobywania przeszkolenia wojskowego. Polacy w owym okresie byli tak doskonale zorganizowani, że Niemcy uznali, że posiadają oni własny konspiracyjny rząd, na czele którego widzieli księcia Stanisława Adamskiego. Walki rozpoczęły się 27 grudnia 1918 roku, kiedy to Niemcy, wzburzeni polskimi uroczystościami towarzyszącymi wizycie Paderewskiego, zorganizowali przemarsz oddziałów wojskowych przez miasto. Przebieg dalszych wydarzeń opisał fragment komunikatu NRL. Około godziny 17, prawdopodobnie 16:40 tego dnia przed prezydium policji, mieszczącym się naprzeciw budynku Teatru Miejskiego oraz w okolicach hotelu Bazar, pojawiły się polskie oddziały Straży Ludowej, POW i SSIB. Pierwszym oddziałem powstańczym, który dotarł pod hotel Bazar, był 100-osobowa wojskowa kompania Wildecka Straż Ludowej, dowodzona przez Antoniego Wysockiego. Dowódcy polscy wydali rozkaz zdobycia prezydium policji obsadzonego przez Niemców. W walkach o ten budynek poległ pierwszy powstaniec Wielkopolski w Poznaniu, Franciszek Ratajczak. Śmiertelnie ranny zmarł po przewiezieniu do szpitala. Walki o ten budynek zakończyły się w nocy, kiedy to zawarto polsko-niemieckie porozumienie, na mocy którego Niemcy mogli opuścić prezydium i z bronią w ręku. Zastąpiły ich oddziały Straży Ludowej. Powstanie wybuchło również poza Poznaniem. Przywódcy w Poznaniu Mieczysław Paluch, Bohdan Hulewicz, Władysław Wyskot-Charzewski przekazali na prowincję hasło „Nie należy dłużej czekać”, co uruchomiło działania spiskowców w Gnieźnie, Jarocinie, Kórniku, Pleszewie, Śremie, Środzie, Kłębsku i Brześci i innych miejscowościach. W walkach pod Boczkowem zginął Jan Martak. On i Rajczak wymienieni zostali w komunikacie NRL.
Tymczasem Polacy opanowali dworzec główny w Poznaniu, początek głównej no i część fortyfikacji miejskich, zabraniając oddziały niemieckie, zmierzając do miasta koleją. Następnie usunięto administrację pruską z Szamotuł, Środy Wielkopolskiej, Pniew, Opalenicy, Buku, Trzemeszna, Wrześni i Gniezna. 28 grudnia w Poznaniu Polacy zdobyli Cytadelę, Fort Groma i arsenał przy ulicy Wielkie Garbary, obecnie Garbary. Jeden z oddziałów dowodzony przez Franciszka Budzyńskiego i Stanisława Nogaja wtargnął do niemieckiej Komendy Generalnej Piątej Korpusu Armii i zaresztował generałów Reichswehry, Bock und Polasza oraz Schimmelpfenninga. Tego samego dnia po południu Wydział Wykonawczy Rad Robotniczych i Żołnierskich, pragnąc uspokoić sytuację i przerwać dalszy rozlew krwi, powołał do życia Komendę Miasta o mieszanym polsko-niemieckim składzie. Na jej czele stanął Jan Maciaszek. Postanowienia Traktatu Wersalskiego weszły w życie dopiero 10 stycznia 1920 roku. Na ich mocy oddziały z Wielkopolski przejęły pozostające w rękach niemieckie przyznanie polscy fragmenty Wielkopolski i Pomorza. Rozkaz rozpoczęciu takich działań został wydany przez dowództwo Frontu Wielkopolskiego 13 stycznia, a cała akcja zaczęła się 17 stycznia. Front Wielkopolski został ostatecznie zlikwidowany w marcu 1920. A teraz, moi drodzy, filmy o Powstaniu Wielkopolskim to Republika Ostrowska, Powrót do Polski, Męskie Sprawy, Chwała Zwycięzcom, Zapomniane Powstanie, Miejsce Moje, Tak rodziła się wolność, Hiszpanka. I serial o powstaniu Najdłuższa wojna nowoczesnej Europy oraz Pogranicze w ogniu. Krótkie podsumowanie. Powstanie Wielkopolskie wybuchło spontanicznie, jak wyraz dążeń ludności polskiej do własnego państwa i sprzeciw wobec nasilającej się presji germanizacyjnej. Bezpośrednim powodem było prowokacyjne zachowanie się żołnierzy niemieckich w Poznaniu. Walki w Poznaniu i całej Wielkopolsce wybuchły chaotycznie, bez uprzedniego planu. Powstańcy odznaczali się wielką odwagą, wręcz brawurą. Byli zwykle słabiej uzbrojeni od Niemców, słabiej wyszkoleni oraz nie posiadali dowództw. Z drugiej strony żołnierze niemieccy byli w znacznej mierze zdemoralizowani, nie widzieli celu prowadzenia walk, a brak łączności z dowództwem i Rzeszą prowadziły do ich dezorientacji.
Początkowo taktyka powstańców polegała na okrążeniu przeciwnika i szybkim ataku z zaskoczenia zwykle ze wszystkich stron. Niektóre garnizony niemieckie po kilku strzałach zaczynały rozmowy o zawieszeniu broni. W wielu miejscowościach żołnierze niemieccy opuszczali swoje koszary z bronią, a wobec broni odjeżdżali w głąb Niemiec. Polacy zdobywali w ten sposób zbrojenie, w tym ciężkie karabiny maszynowe i artylerię, których początkowo nie mieli, oraz amunicję. Powstańcy na początku starali się zająć dworce kolejowe oraz centrale telefoniczne i telegraficzne, aby przerwać łączność nieprzyjaciela. Duże znaczenie miał wysiłek polskich kolejarzy, którzy sabotowali transport wojsk niemieckich. Komisariat NRL początkowo próbował wymusić zaprzestanie walk, licząc o dyplomatycznie rozstrzygnięciu sytuacji na konferencji w Wersalu. Władze cywilne zdawały sobie sprawę, że rząd polski nie ma możliwości przyjść im z realną pomocą. Poza tym postrzegali oni naczelnika państwa polskiego, naczelnego władza jako socjalistę. Piłsudski zdrajca z kolei nie miał pełnego zaufania do Wielkopolan, będących w większości zwolennikiem prawicy, w tym narodowej demokracji. On również czekał na pozytywne rozstrzygnięcie w Wersalu. Również władze niemieckie w początkowym okresie nie zdążyły zbyt energicznie do zduszenia powstania siłą. W późniejszym okresie powstańcy zaczęli formować regularne oddziały wojskowe i przyjmowali taktykę stosowania w innych armiach, w tym planowania i koordynacji działań, w czym początkowo było bardzo trudne. Pomogli w tym przysłani z zachodu oficerowie, głównie z dawnej armii carskiej. Z kolei władze niemieckie, zarówno cywilne, a przede wszystkim wojskowe, widząc sukcesy powstańców i przychylność dla ich działań marszałka Focha, próbowali coraz mocniej dążyć do rozstrzygnięć militarnych. Wtedy też walki stały się bardziej krwawe. Dziękuję Wam, moi drodzy, za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajmy o wielkich bohaterach, którzy swoje życie, swoją krew przelali, za to byśmy byli wolni. Pamiętajmy o tym. Do zobaczenia z Panem Bogiem.